Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Wczoraj zadzwonił do mnie kursant i zadał mi pewne pytanie, które skłoniło mnie do tego, żeby nakręcić dla Ciebie ten film. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak umawiać się z dziewczynami, czy pisać do nich es em esy, czy dzwonić przed spotkaniem, co zrobić, jak dziewczyna nie odpisuje na es em esa, co zrobić, jak dzwonisz do niej, a ona nie odbiera telefonu, czy masz za chwilę dzwonić, czy napisać jej es em esa. Rozwiązania na te i inne pytania znajdziesz właśnie w tym filmiku. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, jaką powinieneś wprowadzić, to jest to, że gdy po podejściu do dziewczyny bierzesz od niej kontakt, bo nie udało ci się przykładowo pójść z nią gdzieś wypić kawę, musisz wykształcić sobie taki nawyk, żeby nie robić czegoś takiego. Dobra, wymieńmy się numerami, to się zdzwonimy. Nie dzwonicie się, to nie tak działa. Zamiast tego rób tak. Słuchaj, okej, rozumiem, ty się śpieszysz, teraz nie możemy porozmawiać, yy, więc proponuję, żebyśmy umówili się na wtorek. Co robisz we wtorek? Tak masz to załatwiać. Dziewczyna mówi ci, że we wtorek nie da rady, bo inny termin jest dla niej lepszy i umawiacie się na ten termin. Świetnie, zabiorę cię w fajne miejsce, to do zobaczenia w czwartek. Takie coś powoduje, że dziewczyna traktuje ciebie poważnie, wie, że twoja twarz kojarzy jej się z czwartkiem. Natomiast wzięcie numeru i pójście w swoją stronę to jest coś takiego. Miałam swoje plany i nadal mam swoje plany. Przyjście tego kolesia do mojego życia w te pięć minut wczoraj nic nie zmieniło. Jak ty będziesz do niej dzwonił następnym razem, żeby znalazła dla ciebie czas, to wrażenie o tobie będzie już coraz mniejsze z każdym dniem, a jej motywacja do tego, żeby umówić się z tobą, będzie malała znacznie. Dlatego umawiaj się od razu, to jest kluczowe. Drugą rzeczą, czy jeszcze dzwonić do dziewczyny, czy pisać przed yy, spotkaniem? Otóż tak, powiem ci, nie ma takiej złotej zasady, czy masz pisać dwa dni później, czy, możesz, czy masz pisać od razu. I tak, i tak działałem z dobrymi wynikami. Od czego to zależy? Nadrzędną tutaj sprawą jest spójność. Jeśli podejście twoje do kobiety udało się, ale tak mega się udało, relacja była fantastyczna i ta chemia z dziewczyną, jaka była w tej relacji, była taka duża, że musieliście się rozstać, bo nie było czasu na to, żebyście mogli rozmawiać, ale nie trzeba tego mówić, bo to czuć było, że i ona, i ty chcielibyście zostać dłużej. No nie mogliście się nagadać, zżeraliście się oczami. W takiej sytuacji możesz po rozstaniu, po rozejściu się z dziewczyną zaraz napisać jej es em esa, kontynuując jakby tą relację. I to jest w porządku.
To jest prawdziwe, to jest szczere i spójne. Gdy nie ma takiej relacji, że jest aż tak gorąco, ta relacja jest taka ciuteczkę formalna, ale, ale warto ją pociągnąć, bo, bo masz wrażenie, że jeszcze coś się zapowiada, no to tutaj właśnie gdzieś tak za dwa dni jest się dobrze odezwać. Dlaczego? No bo jakby to wyglądało, <laughs> gdybyś tak nagle zaczął przykładowo rozbudzać nagle fantazję dziewczyny w es em esach, pokazywać takie nadzwyczajne zaciekawienie w tych es em esach tego samego dnia, pisząc jej i pisząc, gdy na tym spotkaniu tak nie było. A dla dziewczyny zawsze yy, większym wyznacznikiem tego, jaki jesteś naprawdę, jest to, co działo się, kiedy widzieliście się face to face. Więc rodzi się niespójność, rodzi się zgrzyt, wydajesz się dziwny, wtedy pokazujesz, że to, co zaprezentowałeś przy podejściu, to nie byłeś ty. W tej sytuacji znacznie lepiej odezwać jest się około dwa trzy dni później. Możesz wysłać es em esa zwyczajnego pod tytułem jak dzisiaj minął ci dzień, albo z tego co ostatnio, e, z tego co wiem, dzisiaj masz ten dzień, w którym siedzisz w pracy aż dziesięć godzin, jak ty to wytrzymałaś, i nawiązać w ten sposób jakiś dialog, sprawdzić, czy dziewczyna będzie chciała odpowiadać, sprawdzić tą responsywność dziewczyny i z tego próbować w taki spójny sposób zaprosić dziewczynę na jakąś kawę. Współczuję ci, że tyle godzin musiałaś spędzić w pracy. Jedyne, czym mogę cię zrelaksować i co ci zaproponować, to wyjście w ciekawe miejsce, jeśli, jeśli będziesz miała jeszcze siły. A jeśli jutro masz wolne, to, to proponuję jutro. I, I to powinno sprawdzić się lepiej, niż gdybyś udawał nadzwyczaj zainteresowanego. A jeśli spotkanie jest za kilka dni, czy dzwonić, czy pisać przed spotkaniem? Tak, dobrze jest przed spotkaniem napisać es em esa, yy, natomiast dobrze jest, jeśli nie jest to es em es związany z, ze spotkaniem. Yy, przynajmniej tak moje doświadczenie pokazuje, nie jest to jed-, jedna droga, yy, jaką możesz się stosować, jedyna taka, która działa. Ja na przykład robię coś takiego, że nawią-, zagaduję w es em esie o rzecz niezwiązaną z naszym spotkaniem. Tak mam takie coś w głowie, że gdybym zapytał o to spotkanie, czy jest aktualne, no nic takiego niby, nie? Ale z drugiej strony, no spotkanie ze mną powinno wypalić. Ale staram się wychodzić z takiego założenia, że gdy dziewczyna się ze mną spotyka, to traktuję to spotkanie poważnie i oczywistym jest to, że do niego dojdzie. Jeśli miałoby y, coś wypaść, to liczę na to, że ona da mi o tym znać sama w tych es em esach, które będziemy wymieniać w ten dzień spotkania. Teraz coś ci powiem, jeśli masz takie sytuacje, że umawiasz się stosunkowo późno po tym, jak dziewczynę poznałeś, na przykład za y, tydzień, dwa, czasami lepiej jest zadzwonić właśnie na przykład dzień przed spotkaniem i poprowadzić jakąś pięcio-dziesięciominutową rozmowę.
Na przykład w godzinach popołudniowych, dziewiętnasta, zrób sobie herbatę, usiądź sobie na sofie, zadzwoń do dziewczyny, jak wiesz, że ona w tym momencie też powinna raczej mieć czas na rozmowę i daj namiastkę tego, że jesteś fajny. Spraw, żeby ożyły tak jakby te wspomnienia yy, z tym, jak podszedłeś wtedy do niej, gdy ją poznawałeś i było wtedy miło. Przypomnij siebie po prostu, że jesteś fajnym gościem. Wiesz, jak to u kobiet działa. To nie jest tak, że jak była umówiona za jakiś czas, to to jest wizyta u dentysty, na którą ona na pewno będzie musiała iść. To nie jest obowiązek, ty masz tutaj w tej rozrywkowej sferze jej życia miejsce, więc yy, zwyczajnie może ona wybrać inną rozrywkę zamiast ciebie. Więc przypomnij jej, ożyw jej emocje, emocje, emocje. Bądź seksowny, przeprowadź fajną, luźną, przede wszystkim luźną, bez żadnej takiej formalnej, yy, bez formalnego tonu, luźną rozmowę, mega przyjacielską, żeby tam trochę się pośmiać, żeby było coś seksownego, zwiastującego fajne spotkanie i wtedy przypomnij, że następnego dnia macie spotkanie, jeżeli będziesz musiał przypominać. A jak coś jej wypadło, to wtedy spontanicznie umówicie się na inny termin. Jakie możesz napotkać problemy? Bierzesz od dziewczyny kontakt, próbujesz się z nią za te dwa dni e, umówić, no i piszesz do niej es em es a, na którego ona nie odpowiada. Nie odpo- mijają dwie godziny, cztery godziny i nie wiesz, co robić. Czy piszesz następnego, e, czy, czy, czy dzwonisz do niej. Co jest lepszym rozwiązaniem? Nic. Jeśli miałeś tę relację taką pełną y, tej zażyłości, to nie będziesz miał takich sytuacji, że dziewczyna nie odpisze, a przynajmniej będziesz mógł być pewny, że widocznie nie może jeszcze odpisać, skoro to była taka naprawdę dobra relacja. Teraz w drugim y, przypadku, kiedy to była taka relacja średnia, z której może coś wyjść i dziewczyna y, ci nie odpisuje, no to nie powinieneś pisać drugiego es em es a, nie powinieneś dzwonić. Ja bym tutaj dał kolejne dwa dni przerwy i dopiero zadzwonił. Nie możesz pokazać, że jesteś desperatem. A desperat robi coś takiego, że jak wyciąga rękę do relacji i zostanie ta ręka ugryziona albo olana, tym, że dziewczyna właśnie nie odpisuje ci es em es a, to jeszcze daje drugą rękę, daje drugą rękę ugryźć, potem nogę, drugą nogę i pokazuje, że w zamian za złe traktowanie nadal wykazuje inicjatywę. My czegoś takiego nie robimy. Jeśli nie mogła odpisać na es em es a, bo była w pracy, no to przecież może odpisać później. A jeśli nie odpisze, to pokazujemy jej swoją wartość właśnie w tym momencie. Jeśli jeszcze chcesz ratować tę relację, gdy kształtuje się w taki sposób, bo ci zależy z jakiegoś powodu, yy, no to właśnie za dwa dni zadzwoń do niej, bądź napisz tego es em es a za dwa dni jeszcze jednego. Ale nie pisz go w taki sposób roszczeniowy, dlaczego nie odpisałaś mi wczoraj na es em es a, a czekałem, czy coś jest nie tak, tylko napisz go w taki sposób, jakby to był pierwszy es em es. Tak jakby się nic nie stało wcześniej.
Możesz spróbować ją zainteresować czymś, czyli yy, zapomniałem ci powiedzieć o najważniejszej rzeczy przy tym, jak do ciebie podszedłem. Może wtedy odpiszę. To będzie znaczyło, że może twój pierwszy S M S nie był wystarczająco wyraźny dla niej i stwierdziła, że nie jest ważne na niego odpisywać. Czasami faceci się zastanawiają, dlaczego dziewczyny nie odpisują na S M S-y, a te S M S-y są słabej jakości. Dziewczyna też jest konkretna i ona chce, żebyś zadał tam pytanie rzeczowe, na które ma odpowiedzieć, bądź ją czymś zainteresował na tyle, żeby warto było je odpisać. A, a kiedy ty piszesz S M S a o treści, o dzisiaj miałem taki fajny dzień, a teraz sobie poleżę i pooglądam telewizję, to się nie dziw, że dziewczyna ci nie odpisuje. Bo ty się spodziewasz, że ona odpisze, no a ja miałam taki i taki dzień, a teraz robię to i tamto. Nie, bo jesteś dla niej obcym kolesiem, ona nie odpisze na tego S M S a. Więc dbaj o to, żeby te S M S-y były wartościowe. Albo ją czymś zaintryguj, zaciekaw, albo zadaj jej jakieś pytanie konkretne, na które ona będzie musiała odpowiedzieć. Jeśli dzwonisz, a dziewczyna nie odbiera, yy, to możesz napisać od razu po telefonie S M S a, ale konkretnego, bo w domyślniku będziesz miał, że ona nie może odebrać telefonu. Ale kiedy nie odpisze na tego S M S a i nie odbierze tego telefonu, te dwie rzeczy razem, o, uhuhu, nie nagradzamy dziewczyny więcej. Odzywamy się, jeśli nam zależy, za, za tutaj y, ważna rzecz właśnie, jeśli nam zależy, odzywamy się dopiero gdzieś za kilka dni, za tydzień. Pokazując, że nie jesteśmy desperatami. Albo coś z tego będzie, albo nie będzie. Widocznie za słaba była ta relacja przy poznaniu, albo dziewczyny w życiu zdarzyło się coś, co wpłynęło na tę sytuację. Na kiedy umawiać się z dziewczynami? Najlepiej jak najszybciej, póki wrażenie o tobie jest jeszcze świeże. Czy brać Facebooka, czy brać telefon, jak to rozwiązywać? Facebook nie jest zły. Nie będę tutaj sprzedawał wszystkich swoich technik za darmo, bo mam tutaj e, pewne odnośnie kiedy brać Facebooka i co na nim robić i kiedy brać e, telefon i, i jak to rozróżnić. Powiem Ci tylko tak, jak bierzesz Facebooka od dziewczyny, której nie znasz, a jesteś z nią umówiony dopiero za cztery pięć dni, no to tak, dodasz ją teraz na, na tym Facebooku i co? Będziecie dostępni na tym czacie, nie będziecie ze sobą rozmawiać. Tym pokażesz jej, że, że, że tak jakby nie czujesz tej potrzeby rozmowy z nią. I to nie jest dobre. A z drugiej strony, jak będziesz już rozwodził się na Facebooku na tematy, na które czekają na randkę, to też nie jest dobre, bo po co się umawiać, skoro możecie porozmawiać przez Facebooka, prawda? Więc to zainteresowanie maleje. To nie jest fajne rozwiązanie. Lepiej tego Facebooka wziąć sobie później. Myślę, że to jest odpowiednia pigułka wiedzy na taki film blogowy. Dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. I przypominam, że jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, tutaj możesz zasubskrybować kanał i będziesz powiadamiany o tym, kiedy nagram nowy odcinek z dobrą wiedzą dla Ciebie, bo gdzie dobra wiedza, jak nie na tym kanale. Pozdrawiam i do usłyszenia.